Cześć, jestem Czerw Fantastyczny i jeśli jeszcze się nie znamy, to serdecznie Cię witam na moim kanale. Na streamach często pytacie, jakie są moje ulubione gry, dlatego postanowiłam zrobić wreszcie odcinek, w którym opowiem Wam o moich ulubionych produkcjach. Zwłaszcza że prosili o ten odcinek patroni, więc oto jest. Są tu wyłącznie gry, które z jakiegoś powodu zapadły mi w pamięć, co najczęściej oznacza rewelacyjną historię, przepiękną oprawę graficzną, nastrojowość albo naprawdę przyjemną rozgrywkę, a czasem, a może nawet zazwyczaj, to wszystko naraz. Dlatego w tych właśnie kategoriach będziemy sobie te gry oceniać. O każdej z nich opowiem Wam w dwóch słowach, żeby tylko zasygnalizować Wam, że coś takiego istnieje, bo inaczej ten odcinek byłby zdecydowanie za długi, bo mamy trochę różnych gier do przedyskutowania, a i tak już musiałam podzielić ten temat na dwa odcinki, bo tych świetnych gier było po prostu za dużo, żeby opowiedzieć Wam o wszystkim naraz. Więc oczekujcie, niedługo będzie druga część. Koniecznie kliknijcie subskrypcję kanału, żeby tego nie przegapić. Żeby nie było za nudno, będziemy sobie mieszać gry z różnych kategorii. Nie są też ustawione w żadnej konkretnej kolejności. Myślę, że pierwsza pozycja na liście nikogo nie zaskoczy, a już na pewno nie tych, którzy ostatnio śledzą moje streamy, czyli Ori, część pierwsza Ori and the Blind Forest, jak i część druga Ori and the Will of the Wisps. To gra typu Metroidvania, czyli platformówka z rozbudowaną mapą i rozwojem postaci. Ale Ori to przede wszystkim piękna, wzruszająca historia, która nie jeden raz wyciśnie nam łzy z oczu i to nieważne, który raz przechodzimy grę. A to wszystko w oszałamiająco pięknych sceneriach, okraszonych muzyką, która porusza najczulsze struny naszej duszy. W grze gramy małym, osieroconym stworzonkiem, które musi powstrzymać toczący krainy rozkład i przywrócić równowagę. Gra momentami wymaga od nas sporej zręczności, ale umiejętności nabywamy wcześniej w toku rozgrywki, więc zazwyczaj po kilku próbach jesteśmy w stanie przejść te trudniejsze miejsca. Warto zagrać, bo ta gra na pewno zrobi na Was duże wrażenie, choć ja mam wrażenie, że każdy już w nią grał i to niemożliwe, żeby ktoś z Was jeszcze nie próbował. Jeśli nie próbowaliście, to napiszcie koniecznie w komentarzach. Więc podsumowując, historia 5 na 5 gwiazdek, oprawa graficzna 5 gwiazdek, klimat 5 gwiazdek, przyjemność z rozgrywki 5 gwiazdek. Kolejną pozycją, której na pewno się spodziewaliście, jest Hogwarts Legacy. Tej gry chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, ale mimo wszystko powiedzmy chociaż słowo. To trzecioosobowa gra, powiedziałabym przygodowa gra akcji, w której wcielamy się w młodego czarodzieja w szkole magii i czarodziejstwa Hogwart. Zdecydowanie nie jest to gra RPG, ponieważ fabuła jest liniowa i gracz nie ma na nią w zasadzie żadnego wpływu. Ale i tak jest fajna. W zasadzie, jak dla mnie, ma to nawet swoje zalety. Czeka tam na nas mnóstwo przygód. Walka z paskudnymi kłusownikami, ze zbuntowanymi goblinami chcącymi przejąć władzę nad światem, Szajką bandytów. Musimy też strzec się różnych groźnych magicznych stworzeń rozsianych po terenach zielonych wokół zamku i wiosek. Warzymy eliksiry, rzucamy zaklęcia, opiekujemy się magicznymi stworzeniami. Mamy dużo ciekawych misji do wyboru, a wszystko w pięknych lokacjach, dużo bardziej realistycznych niż te w Orim, ale mimo wszystko wciąż na wskroś przesyconych magią. Historia jest dobrze napisana, chce się w niej uczestniczyć, bohaterowie są ciekawi, jedni są sympatyczni, inni wręcz zabawnie antypatyczni, jak choćby dyrektor szkoły. Widać, że w grę włożono mnóstwo serca, po prostu chce się w nią grać bez końca. Muzyka jest bardzo ładna i nienapastliwa i główną wadą Hogwarts Legacy jest to, że za szybko się kończy. Człowiek chciałby jeszcze, jeszcze i jeszcze więcej. Ostatnio oglądałam jakiś filmik na YouTubie, który był poświęcony bodajże newsom dotyczącym nadchodzącego serialu, remake'u Harry'ego Pottera. No i żeby zilustrować jakoś ten film, jego autor wrzucił właśnie w tle muzykę z menu głównego Hogwarts Legacy i jak tylko usłyszałam tę muzykę, to mi się zrobiło tak tęsknie i tak strasznie chciałabym zagrać w nią jeszcze raz, ale za mało czasu minęło od tego, kiedy przeszłam ją po raz pierwszy, więc powiedziałam sobie nie. Nie. Podsumowując, historia 5 gwiazdek, oprawa graficzna 5 gwiazdek, klimat 5 gwiazdek, przyjemność z rozgrywki 5 gwiazdek. Wiem, że jest tu dużo piątek. Wbrew pozorom będą też sytuacje, kiedy nie będą to same piątki, no ale piątek będzie dużo, ponieważ tak jak powiedziałam wam na samym początku, wybieram tu wyłącznie moje ulubione gry, dlatego trudno się dziwić, że jest jak jest. A teraz odłóżmy różdżki i sięgnijmy po kierownicę albo po właściwie pada, czy też klawiaturę, która tę kierownicę będzie udawać. Czas na grę znacznie mniej znaną niż obie poprzednie, czyli Heading Out. Znów łatwiej powiedzieć, czym ta gra nie jest, <laughs> niż czym jest. Otóż nie jest to sim, ale nie jest to też po prostu arcade. Myślę, że najłatwiej byłoby powiedzieć, że są to wyścigi połączone z RPG-iem i z visual novel, bo jednak nasze wybory, wszystkie nasze wybory zmieniają to, czego w tej grze doświadczamy. Wcielamy się w człowieka, który ucieka przed swoją przeszłością. Goni nas nasz własny strach, choć nie wiemy dokładnie, czym on jest. Uciekamy przez całe Stany Zjednoczone, a nasz wyścig z czasem wzbudza oczywiście coraz większe zainteresowanie policji. Do tego kończą nam się zasoby, pieniądze, paliwo, czas na odpoczynek. <laughs> Jednym słowem, jesteśmy coraz bardziej w trudnej sytuacji. <laughs> W czasie gry musimy planować trasę, uwzględniając te problemy, a każdy wybór ma swoje konsekwencje. Na swojej drodze spotykamy też różne postacie, czasem pchnięte na naszą drogę przez czysty przypadek. Poznajemy urywki ich historii i decydujemy, jak zareagować i co odpowiedzieć, co oczywiście również ma konsekwencje, gdyż ta gra jest cała o konsekwencjach naszych wyborów.
Całość jest bardzo klimatyczna, utrzymana w czarno-biało-czerwonej komiksowej stylistyce. Historia jest intrygująca, a zakończenie satysfakcjonujące. Poziom trudności można sobie fajnie dostosować, tak żeby dalej gra stanowiła dla nas jakieś wyzwanie, ale nie była frustrująca, co jest szczególnie ważne dla takich bardziej niedzielnych wyścigowych graczy, czyli w takich, którzy często w wyścigi nie grają, nie są może jacyś super zręczni, jeśli o to chodzi. Więc spokojnie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na jej temat, to zapraszam na streama, w którym ogrywaliśmy sobie Heading Out. Możecie go znaleźć o tutaj. Podsumowując, historia 5 gwiazdek, oprawa 5 gwiazdek, klimat 5 gwiazdek, przyjemność z rozgrywki 5 gwiazdek. Kolejna godna uwagi gra to Deponia i jej kolejne części. To gra przygodowa typu point and click. Deponia to planeta niegdyś zamieszkana przez ludzi, ale po tym jak warunki zaczęły się pogarszać, większość ludzkości przeniosła się do Elysium, miasta unoszącego się nad planetą. Większość z nich zapomniała o swojej przeszłości. Mieszkańcy Elysium są przekonani, że Deponia jest niezamieszkana i używają planety jako wielkiego wysypiska śmieci. Główny bohater, Rufus, jest jednym z tych, którzy mają nieszczęście mieszkać na Deponii właśnie, a jego życiowym celem jest opuścić tonącą w śmieciach planetę i dostać się do Elysium. Rufus żadną miarą nie jest pozytywnym bohaterem. Jest egoistyczny, egocentryczny, leniwy, nieodpowiedzialny i sarkastyczny. I w tym tkwi cały jego urok. Humor w tej grze jest naprawdę specyficzny. Niektóre z tekstów są tak złe, że aż dobre. I moim zdaniem jest to zabieg celowy. Więc albo tę grę pokochacie, <laughs> albo ją znienawidzicie. Nie ma innej opcji. Wkrótce Rufus przypadkiem natrafia na damę z Elysium, która oczywiście jest w opresji i odkrywa, że Deponię czeka mroczna przyszłość. Znając Rufusa, pewnie wzruszyłby ramionami i olał temat, ale niestety ze względu na własne dobro jest zmuszony wplątać się w całą tę sprawę. W grze jest sporo łamigłówek, te trudniejsze można pominąć. No i jak to w grach point and click, nie zawsze wymyślimy dokładnie to, co zaplanowali sobie scenarzyści, co z czym konkretnie połączyć, żeby przejść dalej, ale w takich sytuacjach można się wspierać solucjami. Ale pierwszą część chyba przeszłam nawet bez, więc generalnie <laughs> nie jest aż tak źle. Podsumowując, Deponia wyróżnia się przede wszystkim absurdalnym humorem i śmiesznymi dialogami, a do tego naprawdę ładną, ręcznie rysowaną grafiką. Kto by pomyślał, że sterty śmieci mogą być aż takie atrakcyjne? Podsumowując, historia 4 na 5 gwiazdek, oprawa graficzna 5 gwiazdek, klimat 4 na 5 gwiazdek, przyjemność z rozgrywki no 4 na 5, bo jednak czasem można utknąć.
Lecimy dalej. Trine, stworzona przez studio Frozenbyte. Jestem wiernym fanem tej serii od 2009 roku, gdy wyszła pierwsza część i posiadam wszystkie 5, które w sumie do tej pory się pojawiły. Ale o co chodzi w tej grze? W wyniku zbiegu okoliczności złodziejka o wątpliwej moralności i niewątpliwym poziomie umiejętności, tchórzliwy czarodziej i dzielny rycerz dotykają magicznego artefaktu, który łączy ich dusze. Od teraz żadne z nich nie może umrzeć, dopóki żyje reszta, bo artefakt z uporem godnym lepszej sprawy przywraca ich do życia. Z pomocą tej trójki będziemy musieli przywrócić pokój w królestwie, które po śmierci monarchy obróciło się w chaos i jest nawiedzane przez ożywione szkielety. W czasie gry możemy sterować jedną postacią naraz. Możemy je zmieniać w dowolnym momencie, a każda z nich ma swoje własne umiejętności, które możemy rozwijać. Choć walka z przeciwnikami to ważny element gry, to jednak największy nacisk kładzie ona na łamigłówki. Musimy wymyślić, jak i w jakiej kolejności użyć posiadanych umiejętności, żeby pokonywać kolejne przeszkody na mapie. Pierwsza część była pod tym względem najtrudniejsza, czasem nawet mocno frustrująca, zwłaszcza że gra zapisywała się tylko na początku, na końcu i bodajże w środku levelu, a levele były naprawdę długie, więc wiedzieliście, że no, mimo że już jesteście zmęczeni, mimo że już wam się nie chce, to nie możecie przerwać, bo wtedy wszystko, <laughs> cały wasz postęp się zmarnuje, a czy jutro będziecie pamiętać rozwiązanie tej zagadki? Kolejne części na szczęście poprawiły ten problem. Nawet powiedziałabym, że najnowsze części są pod tym względem może trochę za łatwe, ale i tak gra się bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Pierwsza część zachwycała przepięknym soundtrackiem, którego wielokrotnie potem słuchałam. Do tego mamy piękną grafikę fantasy. No i kolejne części podtrzymują tę chwalebną tradycję właśnie w zakresie muzyki i tego, jak ta gra wygląda. Wszystkie części mają też tego samego świetnego narratora i obsadę głosową naszych głównych bohaterów. Każdy z nich jest tak charakterystyczny i dopasowany do roli, że rozpoznamy ich po obudzeniu w środku nocy o północy. Gra ma też opcję multiplayer. Niestety moim zdaniem nie ma ona sensu, no może poza tą pierwszą częścią, bo gra wtedy staje się już naprawdę bardzo łatwa. Mocno polecam, w sensie opcję single player, <laughs> choć raczej nie warto już zaczynać od pierwszej części, natomiast nie trzeba znać fabuły tej pierwszej części, żeby grać w następne, wystarczy wam to, co wam powiedziałam i co chyba powtarzają w ogóle na początku każdej części kolejnej, że no macie tych trzech bohaterów, którzy są ze sobą połączeni właśnie przez ten artefakt. Podsumowując, historia 5 na 5 gwiazdek, oprawa graficzna 5 gwiazdek, klimat 5 gwiazdek, przyjemność z rozgrywki również 5 gwiazdek. Ze stajni Frozenbyte pochodzi również gra Nine Parchments. Jest to gra dla tych, którzy pokochali świat Trine'a, natomiast rozgrywka polega tu na czymś zupełnie innym. Jeśli podobał wam się Trine, ale uważacie, że multiplayer tam był do kitu, to jest to opcja dla was, bo Nine Parchments to kooperacyjna gra akcji z widokiem izometrycznym. W Akademii Magii dzieje się mały wypadeczek, który rozsiewa po świecie magiczne pergaminy z tajemnymi zaklęciami. Głodni wiedzy Oczywiście zupełnie dla nich nieodpowiedniej, studenci postanawiają wyruszyć na poszukiwanie tych pergaminów. Na ich drodze stają stwory i potwory, całe rzesze potworów, które musimy wycinać w pień, nie dając się przy tym zabić. Do tego poszukujemy skrzyń skarbów, w których kryją się magiczne laski, zapewniające nam różne bonusy i ułatwienia, oraz szałowe kapelusze, które służą tylko i wyłącznie temu, żeby wyglądać cool. Czyli prawie tak jak w życiu. <laughs> W każdym razie w życiu od wiosny do środka jesieni. Szczerze mówiąc, byłam pewna, że ta gra mi się nie spodoba. Nie lubię gier, w których głównym celem jest nie zginąć i nie ma w nich żadnej większej fabuły i trzeba tylko wybijać potwory, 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 co zresztą wiecie po mojej umiarkowanie entuzjastycznej reakcji na to, jak graliśmy sobie w Space Marines 2, zdaje się. Ale o dziwo, okazało się, że ją uwielbiam. Moim głównym problemem jest to, że nikt nie ma czasu, żeby grać razem ze mną, a Nine Parchments osiąga swój pełny potencjał jednak w towarzystwie. Są pewne jakby dodatkowe oczywiście cele, których nie możemy osiągnąć grając samemu, bo jest to po prostu za trudne. Chociaż główną fabułę da się przejść, bo wiem, bo zrobiłam to. Nic tak nie ożywia rozgrywki mimo wszystko, jak przypadkowe załatwienie towarzysza, który znajduje się na naszej linii ognia. No a samemu nie możemy czegoś takiego nigdy doświadczyć. Ze względu na charakter gry, fabuła nie odgrywa w niej większej roli, nie przeszkadza to jednak w tym, żeby świetnie się bawić. Jest też bardzo regrywalna. Mamy różne postacie do wyboru, te postacie mają swoje warianty i mamy mnóstwo zaklęć, których nie da się zdobyć wszystkich przy jednym przejściu, więc chcemy sobie potem pograć jeszcze raz i jeszcze raz po to, żeby po prostu zobaczyć, jak one działają i na które potwory są one najskuteczniejsze. Podsumowując, historia 1 na 5 gwiazdek, bo po prostu <laughs> jej tam nie ma, nie licząc samego początku i samego zakończenia. Natomiast oprawa graficzna to jest piąteczka, klimat piąteczka i przyjemność z rozgrywki również piąteczka. Zmieńmy teraz kompletnie gatunek. Grałam kiedyś w grę, która nazywała się Puzzle Quest z 2007 roku i bardzo mi się podobała. Miałam o niej tu tylko wspomnieć przy okazji omawiania zupełnie innej gry, jednak robiąc research do tego odcinka odkryłam, że jest ona dalej dostępna na Steamie. W ten sposób dołączyła do mojej listy tej tutaj oraz do mojej wishlisty na Steamie, więc prawdopodobnie w najbliższym czasie ją sobie kupię albo dostanę. Czym jest Puzzle Quest, zapytacie, jeśli jeszcze jej nie kojarzycie. Ale kojarzycie na pewno gry typu Candy Crush Saga i takie tam, gdzie musimy łączyć klejnoty, bloki czy tam cukierki takich samych kolorów i wtedy te bloki znikają, a my dostajemy punkty.
Puzzle Quest wykorzystuje tę mechanikę jako pretekst do przeżycia epickiej przygody fantasy. Łączenie bloków konkretnego koloru daje nam manę tego właśnie koloru, za którą potem możemy rzucać zaklęcia w tym kolorze. Natomiast łączenie czaszek zadaje przeciwnikowi bezpośrednie obrażenia. Zwykle naszym przeciwnikiem jest jakiś potwór, który naturalnie może robić to samo w swojej turze. Na samym początku wybieramy klasę postaci, którą chcemy grać. Mamy też mapę, na której są rozsiane różne questy. Wybieramy zadania, ekspimy, zdobywamy skarby i przeżywamy przygody. Gra jest usiana niezmiernie atrakcyjnymi postaciami w stylu anime, a muzyka, chociaż nie jest w żaden sposób genialna, to bardzo fajnie wpada w ucho. Jeśli ktoś lubi puzzle, w sensie gry typu puzzle albo turówki, to Puzzle Quest daje zaskakująco dużo satysfakcji. Na Steamie jest też dostępna nowsza część, Puzzle Quest 3. Nie grałam, więc się nie wypowiem, ale z gameplaya wygląda na znacznie brzydszą pod kątem artystycznym, bardziej skomplikowaną i nie wygląda, jakby udało się jej uchwycić urok oryginału. Może kiedyś sprawdzę, natomiast jak na razie polecałabym raczej zacząć od pierwszej części, choć oczywiście jest to wasza decyzja. Podsumowując, historia... To podsumowanie będzie ciężkie, bo ja już tak bardzo nie pamiętam tej gry. W sensie pamiętam, że była super, ale nie pamiętam dokładnie. Ale ponieważ mi się podobała, to dla bezpieczeństwa zaniżmy to trochę na 4 na 5 gwiazdek. Oprawa graficzna 4 na 5, bo jest naprawdę bardzo fajna, ale również nie ma tu niczego genialnego. Klimat 5 na 5, przyjemność z rozgrywki 5 na 5. Przejdźmy teraz do gry, która w 99% składa się z klimatu, czyli Hoa. Hoa jest przede wszystkim przepiękna. W stylu podobnym do studia Ghibli zachwyca ręcznie malowaną grafiką. To bardzo spokojna, relaksująca platformówka. Jesteśmy w niej maleńkim leśnym duszkiem, który podróżuje przez lasy, łąki, pola i jeziora, by uratować naturę przed paskudnymi robotami, dymem i parą. Rozgrywka jest raczej prosta, zwłaszcza pod kątem mechaniki, ale nie do końca o to tutaj chodzi w tej grze. Nie da się w niej nie zachwycać światem, który nas otacza. Przepięknym sceneriom towarzyszy spokojna, klimatyczna muzyka. Hoa to niezapomniane wrażenia, zwłaszcza jeśli szukamy gry, która raczej nas wyciszy niż pobudzi. Dlatego podsumowując, historia 3 na 5 gwiazdek, oprawa graficzna 5 na 5 gwiazdek, klimat również 5 na 5 i przyjemność z rozgrywki 4 na 5, bo mogłoby być mimo wszystko troszkę lepiej.
Przenieśmy się teraz na chwilę w zupełnie inne klimaty. Połączenie steampunku i westernu, czyli SteamWorld Heist. Ziemi zdarzył się mały wypadeczek, który eksplodował ją na kawałki. W związku z tym jej mieszkańcy, czyli roboty napędzane parą, musieli uciec w kosmos, który przemierzają na parowych statkach kosmicznych. W nowym świecie najcenniejszym zasobem jest czysta woda, którą można zdobyć napadając na inne statki. Gramy panią kapitan Piper Faraday, która jest piratem i przemytnikiem. Razem z nią rekrutujemy zbieraninę przeróżnych osobników i razem z nimi radośnie dokonujemy abordażu na najróżniejsze jednostki. Gra jest turową strzelanką i ma naprawdę, naprawdę fajny klimat, a muzyka, która towarzyszy nam w menu, jest po prostu boska i do dziś mam ją w swojej playliście na YouTubie. I czy wspomniałam już o tym, że możemy zestrzeliwywać swoim wrogom kapelusze, a potem je podnosić i z dumą radośnie nosić samemu? How cool is that? Czy udało mi się ją przejść? Oczywiście, że nie. Nigdy nie przeszłam żadnej gry, która wymaga choć odrobiny strategii. Mimo to naprawdę dobrze się przy niej bawiłam, więc jeśli jest to typ gry, który lubicie, to na pewno warto zerknąć. Podsumowując, historia... No nie ocenię, bo nie przeszłam, ale początek był naprawdę super. Oprawa graficzna 5 na 5, klimat 5 na 5, przyjemność z rozgrywki daję 3 na 5, ale jest to moja osobista ocena, która jest zaniżona tym, że nie dobrnęłam do końca. Przypuszczam, że jeśli ktoś lubi tego typu gry, to pewnie będzie ona dla niego znacznie wyższa. Skoro już jesteśmy przy strzelankach, to czas na Borderlands 3. Myślę, że większość z Was zna tę serię. To pierwszoosobowa strzelanka z elementami RPG, kooperacyjna, choć można też grać samemu. Zazwyczaj nie lubię strzelanek. Ponownie widzieliście mój umiarkowany entuzjazm w Space Marines 2, ale Borderlands 3 kupiło mnie fajną grafiką, humorem i naprawdę dobrą historią. A jeśli nie lubicie jakiegoś typu gry, a mimo to ta gra wam się spodoba, to znaczy, że musiała coś zrobić naprawdę dobrze. Nie trzeba znać poprzednich części, żeby grać w część trzecią. Ja nie mam o nich zielonego pojęcia, a mimo to się wciągnęłam. No i można grać dziewczyną, która ma wielkiego mecha. Naturalnie, że była to postać, którą wybrałam, chociaż wszystkie wydawały się fajne, więc chwilę ta decyzja na początku mi zajęła. Ta część gry skupia się na planecie Pandora, na której ponoć znajdują się vaults, skrytki, w których mają się znajdować liczne skarby i technologie, pozostałości po tajemniczych kosmitach. Oczywiście możecie się domyślić, że wszyscy próbują te vaulty odnaleźć i otworzyć, w tym my, dumni Vault Hunters, czyli łowcy owych vaultów skrytek. No może w tym kontekście vault to będzie bardziej taki safe, czy taka skrytka, jak sejfy w banku, wiecie, z takimi wielkimi otwieranymi drzwiami.
Borderlands, <laughs> chodzimy i się lansujemy. Borderlands 3 w stylu i klimacie przypomina mi zwłaszcza początek, trochę serial Fallout, zwłaszcza jeśli chodzi o poczucie humoru, co oczywiście przemawia tylko na plus. W czasie gry przenosimy się na różne ciekawe planety, poznajemy przeróżnych bohaterów i każdy z nich jest unikalny, ciekawy i ma swoją historię. Grając nie mogłam się doczekać, co jeszcze czeka mnie w następnych fragmentach gry. Bardzo przyjemna rozgrywka, zamierzam zdecydowanie do niej wrócić i dotrzeć do z pewnością epickiego końca, ponieważ znacie mój brak czasu. Oczywiście, że nie udało mi się jej jeszcze skończyć. Ale bardzo wam polecam. Historia, tyle ile zdążyłam poznać tutaj. Ufam tej grze, ufam jej twórcom. Jestem przekonana, że nawet dalej utrzyma się 5 na 5. Oprawa graficzna również 5 gwiazdek, podobnie klimat i przyjemność z rozgrywki. Kochani, to na razie koniec na dziś. <laughs> Sami widzicie, że chwilę to zajęło, jednak sporo gier sobie omówiliśmy, a najlepsze jest to, że czeka nas jeszcze drugie tyle fajnych polecajek, z których z pewnością znajdziecie coś, co jeszcze nie graliście i co zabrzmi mi dla was na tyle zachęcająco, że postanowicie spróbować. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie napiszcie w komentarzach, w które z tych gier graliście i czy wam się podobały, albo które z nich brzmią dla was na tyle ciekawie, że może również dodacie je do swojej wishlisty, do swojej listy do pogrania. Jeśli jeszcze nie czytaliście mojego opowiadania o Harcie i Czarodzieju Ognia, pamiętajcie, że możecie je pobrać za darmo. Link znajduje się w opisie do tego odcinka. Wielkie dzięki za oglądanie. Możecie też zajrzeć na mojego Patronite'a, żeby wesprzeć powstawanie tego kanału i w zamian dostać super fajne karty tarota. I to już chyba wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Making the Matrix, Marka Olszewskiego, Wolfgarda, Zimowej Nocy, Żywego Kota, Amadeusza, Doktora Fausta, Fantastic Michasia, Flaminguela, Gracy, Kierowcy Bombowca, Miczu, Mileny Anny, Piotra Dąbrowskiego, Piotra Stawickiego, Rauko Fenela, Sajdowura i Zbójcerza. Dziękuję wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.